Dzień dobry kochani, dzisiaj pokażę, co zrobić na YouTube, kiedy filmy zostały już usunięte lub prywatne.
Peppa i George bawią się w chowanego. Teraz George ma się schować. Kryjówkę, bo
Na przykład to jest taki napis, ten film jest już niedostępny z powodu roztrzeszczenia, na przykład zgłoszonego przez użytkownika Canal Plus Polska. Czy to jest, że ten film jest już niedostępny, ponieważ powiązane z nim konto YouTube zostało usunięte. Ale na przykład są nowe bajki Świnka Peppa. Bardzo fajne są, tylko poczekam, aż się reklama skończy. Było nagrane 3 sierpnia w 2019 roku.
To jest sklep pana Lisa.
Stare filmy Świnka Peppa, niektóre są już usunięte. Może być tak jak mały ekran, bądź duży ekran.
Ciekawe.
Na przykład tutaj jest napis, ten film jest prywatny. Na przykład tutaj jest napis, ten film został usunięty z powodu naruszenia zasad YouTube dotyczących nagości i treści erotycznych. Może być tak jak ciemny obraz. Oczywiście są tutaj inne filmiki. Na przykład ten film zawiera treść od partnera WorldBrain.
Jest taki świat, w którym papierowe faktury przestają być koniecznością.
Można wybrać na przykład inne bajki. Na przykład Bing.
Robię zdjęcie, wysyłam księgowemu.
To było nagrane 29 grudnia w 2013 roku. Na przykład użytkownik Disney. Tutaj jest tak samo. Ten film został usunięty z powodu naruszenia wytycznych dla społeczności YouTube. I tu jest jeszcze jeden napis. Playlista Baby może być też. Niektóre filmy są publiczne, a niektóre filmy zostały wstrzymane. Mały ekran i duży ekran. Czarny obraz i ciemny obraz. Znalazłam jeszcze jeden napis. Przesyłający nie udostępnił tego filmu w Twoim kraju. Do zobaczenia!